Jeśli dotarłeś tutaj, to nie jest przypadek. Anioły stróże zaprowadziły cię do tej wiadomości. Bóg przygotował ten moment, jakby otwierał okno pośród nocy, aby światło księżyca oświetliło twoje serce. Wszechświat zna ciężar, który nosisz w ciszy. Dlatego szeptał, słuchaj spokojnie, bo ta wiadomość jest dla ciebie. Weź głęboki oddech. Niech serce się uspokoi. Życie ma znaki, które ujawniają się tylko w odpowiednim czasie. A dzisiaj jest jednym z tych momentów. Zanim przejdziesz dalej, powiedz mi, skąd mnie oglądasz. Dziś jest ktoś, kto myśli o tobie więcej, niż potrafi przyznać. Ta osoba, nawet jeśli skryta w swoim milczeniu, nosi w sobie ciągły ruch w twoją stronę. To jak fala, która przychodzi i odchodzi, ale nigdy nie przestaje dotykać plaży. Serce tej osoby jest niespokojne, wygląda jak zamknięte okno, a mimo to światło wciąż próbuje przez nie przeniknąć. Czy to zauważyłeś? Czasami oczy nie mówią nic, ale spojrzenie zdradza wszystko. Czasami usta milkną, ale energia krzyczy. Dziś ta osoba patrzy na ciebie z wspomnień, obrazów, pamięci, które nie blakną. Jakby twoja obecność żyła w niej, nawet gdy odległość próbuje oszukać. Są zdjęcia oglądane tysiąc razy. Są wiadomości czytane w tajemnicy. Są myśli, które wracają każdej nocy przed snem. I być może czujesz tę energię. Może dostrzegasz, że coś porusza się w niewidzialnym. Bo kiedy ktoś tak bardzo o nas myśli, wszechświat znajduje sposoby, aby to dać znać. Niespodziewany sen. Piosenka grająca w idealnym momencie. Dreszcz bez wyjaśnienia. To są znaki. Znaki, że ta osoba nie zapomniała o tobie wewnątrz. Co się dzieje, to że chowa się za zasłoną strachu. To jak dziecko, które pragnie pobiec w ramiona, ale waha się przed drzwiami. Jest mieszanka pragnienia i obaw, woli i milczenia, bliskości i cienia. A ty, ty czujesz. Czujesz, jak ktoś słucha kroków na schodach, ale nie widzi, kto wchodzi. Czujesz, jak ktoś dostrzega wiatr kołyszący zasłonę, nie widząc otwartego okna. To odczucie nie kłamie. To odczucie to duchowa wiadomość. Aniołowie stróże pokazują, że ta osoba znajduje się w punkcie wewnętrznego konfrontacji. Patrzy na ciebie z czułością, ale na siebie z wątpliwością. To tak, jakby serce znało prawdę, ale umysł upierał się przy tworzeniu barier. Dlatego wiele razy zadajesz sobie pytanie, czy nadal o mnie myśli? Czy jestem dla niej tak samo ważny, jak ja czuję, że jestem? A odpowiedź jest jasna jak świt. Tak, są żywe uczucia, są zachowane wspomnienia, jest połączenie, które nie gaśnie. To połączenie jest jak płomień w ciemną noc. Czasami wiatr prawie gasi świecę, ale wystarczy dmuchnięcie boskiej ochrony, żeby znów zaczęła świecić. I to jest to, co się dzieje. Ta osoba może próbować się ukryć, ale nie potrafi, ponieważ prawdziwa miłość zostawia ślady. Anioły ujawniają, że w tym momencie ta osoba szuka sposobów na zrozumienie siebie. To jak ktoś stojący przed zaparowanym lustrem stara się dostrzegać wyraźnie, ale para nie pozwala.
I w międzyczasie ty czekasz po drugiej stronie. Czekanie nie jest łatwe, czekanie boli, ale wszechświat nie marnuje oczekiwań. On przekształca każdą ciszę w naukę, każdą pustkę w objawienie. I jest jeden ważny szczegół. Ta osoba boi się osądu, boi się odsłonięcia, boi się pokazania słabości. Patrzy na swoje odbicie wielokrotnie, ponieważ w jej wnętrzu kryje się wyznanie, które wciąż nie znalazło odwagi, by się ujawnić. To jak ptak uwięziony w otwartej klatce. Drzwi są wolne, ale lot wymaga zaufania. Czy kiedykolwiek to poczułeś? Czy kiedykolwiek czułeś, że ktoś ma słowa, które boi się wypowiedzieć? Czy zauważyłeś, że cisza czasami mówi głośniej niż jakiekolwiek przemówienie? Dziś energia jest taka, kogoś, kto cię obserwuje, kto cię czuje, kto nie potrafi się oddalić, nawet jeśli stara się to ukryć. I co aniołowie stróże chcą, abyś zrozumiał, jest proste. Nic z tego nie jest wyobraźnią. To połączenie. To prawda. Kiedy dwie dusze spotykają się w czasie Boga, nie ma odległości, która mogłaby to zniszczyć. Jest tylko proces, ścieżka dojrzewania. I w tym dokładnym momencie ta osoba jest w tym procesie. To jak nasiono drzewa, niewidoczne pod ziemią, ale rosnące w tajemnicy. Na zewnątrz nic nie widzisz. Wewnątrz wszystko już się dzieje. I być może dlatego twoje serce nie potrafi się poddać, bo twoja intuicja wie, co oczy wciąż nie mogą dostrzec. Twoja intuicja czuje obecność tej osoby, nawet gdy się oddala. Twoja intuicja jest jak latarnia na morzu. Wskazuje, że statek jest blisko, nawet gdy mgła zasłania widok. Znaki są rzeczywiste. Możliwe, że nagle natknąłeś się na jej imię. Możesz słyszeć słowa, które przypominają waszą historię. Możesz śnić o czymś, co wydawało się tak żywe, tak namacalne. Nic z tego nie jest przypadkiem. To wszechświat mówi, to się jeszcze nie skończyło. Ta osoba patrzy na ciebie z tęsknotą, a tęsknota jest dowodem na to, że istnieje miłość. Tęsknota jest płomieniem, który grzeje, mimo że dzieli was odległość. Im bardziej próbuje go stłumić, tym bardziej ta tęsknota rośnie. Co musisz dzisiaj wiedzieć, to że nie jesteś sama w tym uczuciu. Anioły potwierdzają, ta osoba również czuje, ta osoba również myśli, ta osoba również pragnie. I gdybyś mogła teraz usłyszeć jej serce, usłyszałabyś ukryty apel. Apel o czas, apel o odwagę, apel o uwolnienie się od własnych cieni. Dostrzegasz, jak wszystko to jest głębokie? Jak niewidzialne linie łączą losy. To jakby niebo haftowało historię. Linia po linii, punkt po punkcie.
I chociaż wydaje się, że to trwa wieczność, każdy szczegół ma swój cel. Twoją misją teraz jest ufać. Ufać Bogu, ufać czasu, ufać, że to, co prawdziwe, nigdy nie gaśnie. Ta osoba nie potrafi o tobie zapomnieć, ponieważ wasza więź nie jest ziemska, jest duchowa. I wszystko, co duchowe, wszystko, co rodzi się z duszy, zawsze znajduje drogę powrotną. Ale tutaj jest pewien ciężar. Cisza, która niepokoi, odległość, która boli, niepewność, która paraliżuje. Ta osoba się oddala, a ty czujesz, jakby jej serce stało się domem z zamkniętymi oknami. Wiesz, że życie jest w środku, ale drzwi się nie otwierają. To jest konflikt. Cisza może wprowadzać w błąd. Może sprawić, że wydaje się, iż nie ma miłości. Może dawać wrażenie zapomnienia. Ale to, co anioły odkrywają, jest inne. Cisza w tym przypadku jest obroną. To sposób na ukrycie wrażliwości. Ta osoba boi się odsłonić. Drży przed możliwością porażki. Nosi w sobie niepewności, których nie możesz sobie wyobrazić. I dlatego woli milczeć. Woli się oddalić. Woli pozwolić, by czas zdecydował za nią. Ale serce nie kłamie. Serce bije jej imieniem w każdym uderzeniu. I tego nie da się kontrolować. To, co musisz zrozumieć, to to, że ta cisza nie oznacza braku uczuć. To nadmiar. Nadmiar strachu, nadmiar intensywności, nadmiar wspomnień, które się nie zacierają. Ta niepewność jest jak cień zakrywający drogę. Przed tobą jest światło, ale aż do tamtej chwili serce gubi się w wewnętrznych labiryntach, a ty po drugiej stronie czujesz ten cień ciężko osiadający na tobie. Czy zdarzyło ci się zapytać, dlaczego ta osoba nie mówi? Dlaczego się nie zbliża? Dlaczego pozwala ciszy zajmować przestrzeń, która mogłaby być prawdziwa? Anioły pokazują, że korzeń leży w strachu. Strachu przed byciem niewystarczającym. Strachu przed niemożnością utrzymania tego, co czuje. Strachu przed oddaniem serca, a potem zobaczeniem, jak zostaje złamane. Ten strach paraliżuje. Jest jak niewidzialna klatka. Na zewnątrz wszystko wydaje się wolne. W środku duch jest uwięziony. I dlatego widzisz tę niepewność. Nie dlatego, że nie ma miłości, ale dlatego, że miłość przeraża. Czy już poczułeś, że ktoś się oddala z powodu strachu, a nie braku miłości? To jest teraz sytuacja. Niepewność nie rodzi się z braku uczuć, lecz z trudności w radzeniu sobie z tym, co się czuje. Ta osoba chce, ale waha się. Pragnie, ale się ukrywa. Szukając, udaje, że jest daleko. A ty w środku tej sytuacji zostajesz z pytaniami, które bolą. Czy jestem pamiętana? Czy wciąż istnieje przyszłość? Czy ten milczenie kiedykolwiek już się rozerwie? Aniołowie odpowiadają tak, bo żadne milczenie nie trwa wiecznie. Cień ma swój kres. A kiedy światło Boga postanawia przejść, nie ma ciemności, która by się oprzeć. Ale do tego czasu jest ból.
Ból czekania, ból niepewności, ból niepewności, czy serce drugiej osoby znajdzie odwagę, by przemówić. Jednak to właśnie w tym bólu twoja wiara jest szlifowana. To w tym milczeniu twoja siła rośnie, bo Bóg nie pozwala na puste oczekiwanie. On przekształca każdą łzę w naukę, każdą nieobecność w objawienie. Ta osoba nawet w milczeniu jest przyciągana do ciebie i to jest nieuniknione. Jest jak księżyc przyciągający przypływy. Nie ma sposobu, by się oprzeć. Jej serce zawsze wraca w to samo miejsce. Do ciebie. Ale czas jest kluczowym elementem i to właśnie tutaj tkwi konflikt. Czas wydaje się wolny. Oczekiwanie wydaje się długie. Ale aniołowie proszą, nie rezygnuj, bo to, co dziś jest cieniem, jutro będzie światłem. Niepewność tej osoby jest tylko przejściem, a każde przejście ma swój koniec. To, co jest ukryte, zostanie ujawnione. To, co jest uwięzione, zostanie uwolnione. Cień dzisiaj jest przygotowaniem na jutrzejszy świt, a ten świt przyniesie odpowiedzi. Milczenie nie jest końcem. Milczenie jest tylko pauzą przed objawieniem. To jak moment, kiedy niebo ciemnieje przed tym, jak błyskawica rozszarpuje noc. Wszechświat już porusza elementy, których nie widzisz. Bóg ustawia ścieżki, które wydają się odległe, ale tak naprawdę mają się zaraz skrzyżować. A anioły stróże szeptają, to nie zbieg okoliczności, że słyszysz to teraz. Ta osoba myśli o tobie więcej niż przyznaje. Więcej niż przyznaje sobie. Więcej niż śmie dać do zrozumienia. Są noce, kiedy spoglądasz na swoje odbicie wielokrotnie. Są dni, kiedy próbujesz iść naprzód. Ale każdy krok napotyka twoje wspomnienie. To nieuniknione, to przeznaczenie. Czy zauważyłeś, że im bardziej próbujemy uciekać od czegoś prawdziwego, tym bardziej serce pcha nas z powrotem? Tak się dzieje teraz. Ta osoba stara się ukryć, ale znaki wychodzą na jaw. Znaki są jasne. Sny, piosenki, przypadki. Nic z tego to nie zbieg okoliczności. A oto ujawnienie. Energia tego połączenia rośnie. Z każdym dniem milczenie staje się cięższe. Z każdą nocą tęsknota mówi głośniej. I nie ma cienia, który mógłby powstrzymać światło Boże przed przebiciem się. Anioły pokazują, że następny ruch będzie nieunikniony. Ta osoba będzie musiała zmierzyć się z tym, co czuje. Nie dlatego, że ktoś zmusza, ale dlatego, że serce nie wytrzymuje dłużej milczenia. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że milczenie również mówi? Że często ujawnia więcej niż tysiąc słów? Zostaw komentarz. Czy uważasz, że milczenie również mówi? To, co anioły ujawniają, to, że milczenie tej osoby jest w rzeczywistości stłumionym krzykiem. Krzykiem za prawdą, za wyzwoleniem, za odwagą. I w tym momencie nadzieja kwitnie, bo wszechświat nie podtrzymuje wiecznie tego, co jest kłamstwem. Zawsze ujawnia to, co jest prawdą. A prawda tutaj to miłość. Wkrótce pojawią się większe znaki.
Nieoczekiwana wiadomość, przypadkowe spotkanie. Mały szczegół, który otworzy drzwi do rozmowy. Bóg przygotowuje grunt, aby słowa w końcu mogły się wydobyć. To nie jest iluzja. To połączenie duchowe. Rodzaj połączenia, które nie łamie się ani na skutek odległości, ani na skutek czasu. A ty w tym procesie jesteś wzywany do zaufania. Zaufania miłości, którą czujesz. Zaufania znakom, które już otrzymałeś. Zaufania, że milczenie jest bliskie przekształcenia w objawienie. Wszechświat jest mądry. Anioły są cierpliwe. Bóg jest doskonały w swoich czasach. A to, co dziś wydaje się odległe, jutro będzie spotkaniem. Ta osoba nie będzie miała wyboru. Serce będzie mówić. Milczenie się złamie. I zobaczysz, że każde oczekiwanie miało swój sens. Weź głęboki oddech. Poczuj spokój. Pozwól, aby nadzieja weszła teraz do twojego serca. Żaden cień nie jest wieczny. Żadna cisza nie jest nieskończona. Żaden dystans nie jest w stanie zatrzeć tego, co prawdziwe. Wszechświat tka niewidzialne nici, które łączą losy. I chociaż wydaje się, że to trwa wieczność, każdy węzeł ma sens, każde opóźnienie przynosi naukę. Anioły stróżów powtarzają: ufaj, ufaj, bo ta historia nie jest zwykłą historią. Ufaj, bo ta więź nie powstała przypadkiem. Ufaj, bo Bóg nie marnuje spotkań. Jesteś światłem dla tej osoby. Jesteś latarnią w nocnej burzy. Jesteś cichym schronieniem, które daje siłę, nawet na odległość. A ona to wie. Nawet jeśli tego nie przyznaje, wie. Wszystko, co jest ukryte, znajdzie właściwy moment, by się ujawnić. Wszystko, co dzisiaj jest cieniem, zamieni się w jasność. Wszystko, co wydaje się niepewne, nabierze kształtu przed oczami. Żaden dystans nie będzie większy niż wołanie duszy. Żadna cisza nie będzie w stanie stłumić tego, co jest przeznaczeniem. I żaden strach nie będzie silniejszy niż ręka Boga prowadząca dwa serca z powrotem. Drzwi się otworzą, okna przepuszczą światło. Drogi, które wydawały się długie, staną się krótkie. Bo miłość ma taką moc, skraca dystanse, łamie ciszę, pokonuje cienie. Pamiętaj, wszystko, co prawdziwe, trwa. Wszystko, co rodzi się w duszy, nie może zostać wyrwane. Wszystko, co Bóg złączył, czas nie rozdzieli. Więc odpocznij. Oddaj się, pozwól, aby nadzieja cię otuliła, bo wszechświat już przesuwa figury i wkrótce to, co było ciszą, stanie się słowem. To, co było cieniem, stanie się światłem. To, co wydawało się odległe, stanie się spotkaniem. Teraz chcę mówić bezpośrednio do ciebie. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, to nie było przypadkiem. Wszechświat nie stawia nic na naszej drodze bez sensu. Słyszałeś każde słowo, ponieważ musiałeś to usłyszeć. Ponieważ twoje anioły stróże przygotowały ten moment. Ponieważ Bóg miał coś do ujawnienia dzisiaj. I ja chcę cię zaprosić do udziału w tej energii. Daj znać w komentarzach, która słowa z tej wiadomości najbardziej z tobą rezonuje?
Może to być nadzieja, może to być światło, może to być ponowne spotkanie lub jakiekolwiek inne słowo, które sprawiło, że twoje serce zadrżało. Napisz i zostaw zapisane, ponieważ gdy wyrażamy to słowami, wzmacniamy energię. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zostaw swoje polubienie. W ten sposób pomagasz tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które także potrzebują usłyszeć to dzisiaj. Może ktoś bliski czeka dokładnie na te słowa i możesz być kanałem, przez który dotrze do niej. Podziel się tą wiadomością. Wyślij ją do kogoś wyjątkowego. Pozwól, aby wszechświat użył cię jako instrumentu światła. A jeśli chcesz dalej otrzymywać wiadomości takie jak ta, zapisz się na kanał. Włącz dzwoneczek. W ten sposób za każdym razem, gdy anioły przyniosą nowe objawienie, otrzymasz powiadomienie i będziesz mogła jeszcze bardziej wzmocnić się w tej drodze wiary, miłości i nadziei. Chcę zostawić ostatnie przypomnienie. Nigdy nie zapominaj, że jesteś prowadzona. Nigdy nie jesteś sama. Anioły są przy twoim boku. Bóg trzyma twoją rękę. Wszechświat dba o szczegóły, których twoje oczy nie są w stanie dostrzec. Zatem idź w pokoju, idź z pewnością, idź z nadzieją, ponieważ to, co jest prawdziwe, nie ginie. To, co jest miłością, nie gaśnie, a to, co jest twoje, przygotowane przez Boga, zawsze znajduje drogę powrotną. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, skomentuj słowo, które dotknęło twojego serca. Zostaw swoje polubienie, aby wzmocnić energię. Podziel się z kimś, kto według ciebie musi to usłyszeć. I zapisz się, aby nadal otrzymywać to światło w swoim życiu. Przyjmij tę wiadomość jak duchowy uścisk. Niech pokój cię otuli, niech nadzieja cię wzmocni. I niech znaki wszechświata potwierdzają z każdym dniem, że milczenie ma się zamienić w objawienie.